Niemiecki minister obrony Boris Pistorius nazwał Rosję największym i najbardziej bezpośrednim zagrożeniem dla NATO, przemawiając w poniedziałek na warszawskim Forum Bezpieczeństwa.
It will remain.
Pistorius potępił Moskwę za powtarzające się naruszenia przestrzeni powietrznej krajów europejskich, które nazwał lekkomyślnymi i niebezpiecznymi. Niemiecki szef obrony potwierdził, że rosyjskie drony przeleciały nad niemiecką fregatą na Morzu Bałtyckim, a następnie naruszyły przestrzeń powietrzną Polski i Estonii, a odwiedzając niemiecki kontyngent wojskowy na sąsiedniej Litwie, potwierdził zaangażowanie Berlina we wzmocnienie obrony przed takimi zagrożeniami.
It's about improving the capacities passively and actively in terms of air defense, and therefore, of course, we will see whatever is possible in the weeks and months to come.
Aufgestellt in
Zauważył, że Niemcy przyczynią się do projektów i inicjatyw mających na celu wzmocnienie wschodniej flanki Sojuszu Obronnego, ale odmówił dalszych szczegółów, mówiąc, że jest zbyt wcześnie, aby ogłosić konkretne plany.
Not business of national states. This is our joint task.
Potwierdził również niezachwiane zaangażowanie Berlina w obronę Ukrainy, ujawniając, że jego kraj wyśle do Kijowa dodatkowe dwa systemy obrony przeciwrakietowej Patriot do 2026 roku.